Barcelona, który w debiucie zagrał przez 90 minut. Tym pierwszym był Keita, który 90 minut zagrał w pamiętnym meczu z Wisłą. Nie ma spalonego! 1-0! Ten, który strzela bramki, jakże ważne. Pamiętam półfinał z Chelsea. Przy reprezentacji, kiedy dobił Kolendrów i nie stał. Teraz będzie ciężko, teraz będzie bardzo ciężko, ale ta bramka myślę, że sprowokuje Real do jeszcze bardziej ofensywnej gry. Niepocieszony Iker Casillas, Mirek oddajcie głos. Messi, podanie lewą nogą, obrońcy zbyt daleko od siebie stoperzy i zbyt wysoko. W momencie, kiedy Messi ma piłkę, przodem do bramki, nie mogą bronić na 30 metrze. Doskonały wybieg i Iniesty, ale. Na pewno zbyt łatwo, jak na tak doświadczonych defensorów, jakich ma Real Madryt, zbyt łatwo doszło do tej sytuacji. Mourinho musi być strasznie zadowolony.